Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem francuskie piwo z Lidla, Abbaye de Vauclair, Rubis, 5% alkoholu. Wydawało mi się, że miało więcej kiedyś. 250 ml butelka, też zmniejszona, była 330, o ile pamiętam. Ładnych parę lat temu, także wszystko się mogło zmienić. Co oni tu piszą? Czerwone owocowe piwo z koncentratem soku z bzu. Tak? W składnikach jest jęczmień. Tyle żeśmy się dowiedzieli. Mówię francuskie, bo jest ono robione przez Brasserie Goudale. Zamruczałem sobie, bo nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć. Tu oczywiście nie piszą, no bo to dla Lidla robione. Apsel złoty Abbaye de Vauclair. Otwórzmy, zobaczmy. Zobaczymy, czy się zmieniło od tego czasu, gdy piłem to. Uuu, ale ładnie pachnące. Okej, rubinowe w kolorze. Lekko różowa piana, niewielka. Wydaje się klarowne. Ech, naprawdę, naprawdę sporo owoców. I są jeżyny, i są maliny, truskawki. Takie leśne owoce, szczerze mówiąc. No, całkiem przyjemnie, owocowo, raczej słodko. No, fajnie, dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie.
W smaku nie jest słodko. No, oczywiście jest pewna doza słodyczy, ale w porównaniu z aromatem to jest wytrawnie. Czuć tak jakby sok owocowy, jakbyście dolali do piwa sok owocowy, ale bez tej całej słodyczy. Czuć te owoce, ale czuć też podbudowę piwa. Fajne ciało, trochę goryczki. No, przepraszam. To musi być ta alergia na coś. Mam otwarte okno. Co prawda deszcz pada, ale <clears throat> nagle zakręciło mi się w nosie. Bardzo przyjemne. Jest lekka goryczka, trochę taka łodygowa, trochę ziołowa. Ma takie belgijskie podteksty. Całkiem przyjemnie się dopije. Owocowe, odświeżające, trochę takie spokojne. Mogłoby mieć więcej zadziorności. Ale ogólnie fajnie wchodzi. <clears throat> Całkiem przyjemne. Można spróbować. <clears throat> Co myślicie o tym piwie? Napiszcie. Bo jest i ładne w kolorze, piękne w aromacie, w smaku nie jest słodkie. I to jest główna zaleta. Ale czuć taką właśnie te <clears throat> owoce. Także ciekawe. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuśćcie żadnej nowej degustacji. I koniecznie prześlijcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.